Dzielny lew Eryk. Podniebny reporter. Jesteście ciekawi, kto leci tym samolotem?
Za chwilę lądujemy! Ale to był super lot.
<laughs> Ten prawdziwy też wam się spodoba.
Hurra! Zobaczymy z bliska chmury.
Widzicie? To nasz samolot.
Jaki ogromny! Dużo większy niż sobie wyobrażałem.
Ja też przed pierwszym lotem samolotem byłam bardzo podekscytowana.
Chodźmy, to będzie świetna przygoda.
Byłoby wspaniale, gdyby jakiś fotoreporter mógł uwiecznić ją na zdjęciach.
Ty robisz ładne zdjęcia, Eryku.
Tak.
Doskonale!
<laughs> Uśmiech. Mamo, Lusiu! Ale fajnie, że mam miejsce przy oknie.
Zapnijmy pasy. Zaraz startujemy.
Nasz mały pasażer znów poczuł się niepewnie.
Eryku, zobacz.
Super! Dom jakby były z klocków. Lusiu, patrz!
Chmury! Ojej! Wyglądają jak mięciutki kocyk.
Albo jak pędzący hipopotam.
A ta chmura co wam przypomina?
Ja widzę ślimaka w czapce z daszkiem. Miałeś rację, tatusiu. Latanie samolotem jest bardzo przyjemne.
I szybkie. Zobacz, jaką trasę prawie pokonaliśmy.
Jak to? Już? Latanie samolotem jest super!
To była bardzo ekscytująca podróż. Eryk i Lusia polubili latanie. A czy wy lecieliście już kiedyś samolotem?